Siemaneczki, witam was w grze o nazwie Five Nights at Freddy's 2. Czwartej nocy i dzisiaj jest z nami
Siema, tu Kacper.
Kacper. Kacper jest z nami. Powrócił. <laughs>
Już nie mam tej ksywki.
No już Kacper. Kacper, no dobra.
Zwykły.
Tak, zwykły Kacper. Tutaj mamy noc czwartą. I może być ciężko, bo ostatnio chcieliśmy nagrać sobie z Olafem, ale ciągle ginęliśmy i nie wrzucaliśmy tego na YouTube. Dobra, gramy.
Może teraz się uda.
Spociłem się. A jak się nie uda. Dobra. O, coś będzie. Mamy wyciszone na maksa.
Podrap mnie po głowie.
<laughs> Nie gram.
A mogę też się zabrać.
Nie dasz rady, mówię ci. Ja nie daję rady. Co to się świecisz? <laughs> Nozy.
Nasze pocieszenie.
Tak, nasze jedyny ratunek.
Ratunek. No. Gardzie mafia tutaj.
Bam, param, pam, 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 pam. Zadzwoń po policję.
No, ale gdzie? To ten?
No, chyba. O, już coś do nas ma jakiś problem, patrz, już coś już chce i...
Klawiatura się ten.
O, dobra. Fox.
Policja!
<laughs>
Nie.
Nie odbierają?
Czekaj. Jaki to był numer?
<laughs> Nie wiem.
Dobra, 9
9, 9, 7.
7, no. Zielona słuchawka.
O, muszę się podrapać po plecach. O, jak fajnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, chcieliśmy zgłosić napad. <laughs> Napadają nas. Proszę przyjechać FBI. Co? <laughs> To chyba nie w tym kraju.
To... O, ale mam telefoników. 3.
<laughs> Ale każdy zepsuty, więc to się nie liczy.
Który jest najfajniejszy? Ten jest najfajniejszy.
No ale on działa, więc nie ruszaj go. <laughs> Tak, i z tego będzie seria, odcinki będą co 2 dni.
To działa? Nie działa. Nie działa.
Jo, teraz gadamy. Dobra.
Dobra.
Nie działa, wiem. <laughs> O, siema, Steven. Ja tutaj nie chcę robić problemu, pani. Ja pani nie chcę robić problemu, ale pani chyba mi chce robić problem, więc
A to jest pani czy pan?
pani.
A czemu to jest pan, a nie pani?
Posłuchaj historii FNAFa.
O!
O Jezus.
Przegrywamy?
Nie, jeszcze nie.
Naciskaj.
Coś jest w wentach. Oj, problem będzie, patrz. Teraz jest duży problem. Największy problem. Coś jest w wentach, chyba w lewych. Nie wiem, czy słyszeliście. Mógł się, żeby marionetka nie wyszła.
Druga AM, <laughs> mój rekord. My doszliśmy do pierwszej. Znaczy do trzeciej. To jeszcze nie rekord.
Przejdziemy do szóstej.
No tak.
Go. Błagajcie nas.
Tak, musicie zostawić lajka. Jeśli mamy to przeżyć, to dajcie lajka. <laughs> Dobra, ja się trochę cykam. Tyle wam powiem. Ej, przyniesiesz mi misia? Weź przynieś mi go.
Jak tu nie mam się. A, tamten jeszcze.
Nie, nie przynoś go. Nie żartowałem. O, patrzcie, nasz kolega rodziny zaraz coś się pojawi.
Co to było?
<gasps> Raz,
2, 3.
dwa, trzy.
Przegrywamy.
Balon boy, nie. Balon boy, balon boy.
Balon de boy.
Balon the boy.
Naciskaj to.
Nie masz. Uuu, Foxy, proszę pana. Proszę mi tutaj.
Foxy, Foxy u Mariana.
Druga I am jeszcze. O, trzecia. We are the champions, my friend. <laughs> Nie no.
Foxy, Foxy u Mariana.
Co? Pamiętacie rap chyba z pierwszej nocy, jak o Bonnie śpiewaliśmy, jak ja zarapowałem? <laughs> Nie wiem, czy to było w pierwszej, czy w drugiej, ale chyba...
Jakby miał to gdzieś i tak.
Tak. <laughs> Chyba Bonnie ma to gdzie...
Jezus kochany.
<laughs> Ten z krzesła prawie spadł.
<laughs> Przegrywamy?
Nie, spokojnie. Ten jak zaczął zra... <laughs> Ja sobie śpiewam, a tutaj... Uuu, siema, baby. I give you, say, baby.
No ten ciągle on tutaj przychodzi, jakby żonę tracił.
I give you. On ma problem. <laughs> No, nie wiem. On ma...
Stefek pizza.
O, oglądacie... Ale patrzcie, czy on... O, baby. Raz.
2.
O, ciebie nie widziałam. Co ci powiem.
Szybko, szybko.
Szybko!
Szybko!
Walić to, walić to. Ja to... Ja to wolę. <laughs> Walić to.
Naciskaj. Naciskaj. Nacisnąłeś?
No ten to ciągle stoi, no, ziomuś. Czwarta AM, no.
Idź na kwiaty.
Idź na kwiaty. <laughs> Się połóż. Przyśpij się.
<laughs> Nie!
Dobra, przegraliśmy, patrz.
Nie, ja zacisnę na ziemię.
Dobra.
Nigdy się nie poddam.
Ja się nie poddam, jestem ziemniak.
Jezus kochany! Jezus!
Dobra, poddałem się o 5 AM dedłem.
Jezus!
To tak się
Jezus!
<laughs> A to nie jest straszne, człowieku. Dobra, gramy jeszcze raz. Damy radę. Drugi.
Nie, nie damy.
<laughs> Ten zaczął już kupę robić. To jest mój.
Ale nie, bo ja patrz, lagowało mi się, patrz. Ej, <laughs> no weź patrz. Tak mi się to tutaj i nie mogłem tego zrobić. O, no i tylko...
Przegrywamy?
No, patrz teraz. A ty, nie no, spokojnie, to był tylko żart. Dobra.
Ratunek.
Jak tego nie
Napij się soczku, tam masz soczek.
wygramy, no to bardzo was przepraszam.
Masz soczek, napij się.
Nie mogę. Ej, jak to przegramy, no to po prostu zrobimy to poza odcinkiem i będziemy się mieć piątej nocy. A mam nadzieję, że przyjdziemy tu.
Zatkaj się.
Moje powiedzenie.
Nie, to jest moje.
Jak... Dobra, weź przestań. To jest moje, kradniesz mi kanał, gruba się. No zaraz nie będę z tobą nagrywał. Ha,
Jo, <laughs> jaki ten.
ale się uśmiałem!
Naciskaj.
Ja tutaj gram, jestem Pikoksem, więc... Cio. I ja mówię, zaczekaj się, tak?
Ja też mówię.
Nie, to jest mój kanał.
No to co ja mam powiedzieć? Ja też chcę mieć swój ten.
No to wymyśl. <laughs> Ej, tutaj jest...
Ale jaki?
No nie wiem, no! Ja wymyśliłem swój. 5 minut. O, ciebie nienawidzę, on jest brzydki. O, on fajnie wyskoczył.
Pan dinozaur jest.
<laughs> Tak, to jest dinozaur. O, po... O, fuck.
Tam drugi był. Przegrywamy? Nie mówię. Na razie. Nie.
Fuck. Siema, baby. What?
What?
Co to było?
Nie.
Lol. <laughs> Aha, dobra.
My tego nie widzimy.
Dobra, próbujemy po raz ostatni. Nie wiem, co to w ogóle było, bo nawet dźwięku nie było. I to nie było straszne. Dobra, próbujemy po raz trzeci, czyli ostatni, a jak nie, to nagramy z dwóch. Dobra, gramy po raz trzeci. Co ty robisz? No, wymyślaj swoją ksywkę. Stefek pizza ziom.
To jest moje powiedzenie.
Nie, to nie jest moje ani twoje, to jest Wujcio dobra rada. <laughs> Na zdrowie. Na zdrowie. Patrz, widzisz to na górze te wykrzykniki? Jak będzie tutaj jeden, to znaczy, że już przegramy.
Ha.
Ha, ale śmieszne. Ale wiecie, szkoda, że Scott nie zrobił tak, że nie widać, jak oni sobie przychodzą. To by było fajne nawet.
Lol, czekam na Rysia.
Trollololo, czekamy na Rysia.
Dobra, gramy, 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 gramy. Gdzie boj?
<laughs> Co dziwnałeś? Dziwnałeś.
Co?
<laughs> Dziwnałem.
Dziwne. Okej.
Dziwne. Nawet powiedzenie moje.
Jakie? O.
Dziwnie się.
Patrz, mamy kolegę.
<laughs> Jakiego?
Tego.
Pana Mariana.
Tak. Nie, to jest pani. Pani Mariana. Pani Mariana.
Nie.
Pani Marianna.
Pani Marianowa.
<laughs> Pani Mariana. O nie, uciekł. Mamy problem duży, bo zaraz nam wyskoczy. Coś na twarz i będzie źle. I będzie...
Dobrze.
Ej, nie ma noska! Nie ma noska!
To może na innym.
O, marionetka! Wyszła.
Marionetka.
To już nasz koniec. Już przegraliśmy tę grę. No żartuję przecież, co ty?
Hollywood.
Ale przyznajcie, że jestem dobry w FNAFa nawet trochę. I make it to you, I keep it to you. And I made me fair. <laughs> No weź stary, no co ty robisz? Chodź tu do mnie.
Chodź tutaj.
No nie, Boże.
Się
O, muszę się podrapać po plecach, ale fajnie. O, ale to było relaksujące.
<laughs>
And I made it by you, I kept it to you.
Rock. Rock, idź na plażę.
Zjem.
Kurde.
Zjem sobie bułkę. Raz.
Dwa.
Trzy. Zjem sobie bułkę z bułką tartą. Co?
Na maśle.
Orzechowym. Ja nie lubię masła orzechowego. Jeszcze nigdy nie jadłem.
Ja też.
Dlatego nie lubię.
Nie próbowałeś, ale go nie lubisz.
No właśnie, to jest takie stwierdzenie.
O! Ja tam coś było.
Co?
To.
Co? Nie dotykaj ekranu, bo się komputer zepsuje.
Widzisz tego pana Mariana?
Widzę.
O ja. Raz. Dwa.
Co ja się nie boję.
Trzy. <laughs> No, giniemy.
Raz, dwa,
Trzy.
trzy. Dobra. Pan Marian może stąd pół. O! O! I to jest Dobra, nakręcamy. Pozytywkę. Trzecia I am i patrz, teraz dedniemy. Widziałeś? <laughs>
<laughs>
Ja się boję sam nagrywać, od razu wam mówię, dlatego nagrywam z kimś. Trochę, żebyśmy sobie pogadali, prawda? My się cykamy trochę, co? Sam byś się bał trochę.
No co? O, Marian!
Stefek.
Raz.
Nie.
Dwa. Ten się odsuwa. I trzy. Dobra, tutaj ma...
<laughs> Zniknęli na trzy.
No Marian! Uspokój się!
Pierdoło. Jakiś to. O ja, koniec.
Koniec gry, bo przegraliśmy i nie mogę wziąć pozytywki i nakręcić nie mogę. Dobra, wszystko zdarzysz, widzisz?
Jeszcze kłamiesz mnie.
A!
Nasz wynik, rekord nasz godzin w tych to jest 5.
O, nie mamy baterii, źle się to skończy. Nie mamy baterii!
I nie mamy noska. Nie mamy noska.
Luju! Przegraliśmy.
Nie mamy noska.
Przegraliśmy.
Zatrop może już wróci.
O, patrz, to jest nasz kolega rodziny.
Czemu on ma czerwone gały?
No bo...
Naciskaj, bo już się czas kończy.
Cicho bądź.
Dziękuję, dziękuję ci.
Ale jak on ma rękę dziwną. Co to jest? Jakieś wiertło? On ma wiertło.
Nie, on jest kukiełko.
O kurde, co ty powiesz? <laughs>
<laughs> Marian i Marysia.
Marian i Marysia to zgrana paka. Pamiętajcie to.
Na faka. <laughs>
<laughs> Makafaka.
Magafaka Eurostaka.
Makafaka się mówi. To było chyba najszybsze kliknięcie tego sezonu.
Tego sezonu. <laughs>
Najszybsze na świecie, ale nie... O nie, no i teraz przyszedł, kurde no. Przyszedł zbawca losu.
Już piąta, dawaj, dawaj, naciskaj.
Ej, nie będziemy mieć baterii. Nie wygramy tego, nie martw się.
Co?
Nie wygramy tego. Ale brzydką on ma twarz, Chryste Panie.
Chryst.
Chryste! O, Chryste! Nowe słowo 2018.
<laughs> 18, 15.
18. Nagrywamy to 2056 roku. Dajcie lajka. <laughs>
Oh my god.
And I expect to pay, and I get to pay, and I back to do, and I make it impossible.
Impossible.
Śpiewa impossible.
No nie.
Impossible. Chcemy dać jakąś muzyczkę, ale nie umiemy. Znaczy nie, że nie umiemy, tylko nie można. Znaczy no można, tylko nie ma tej, co my chcemy.
<coughs>
O!
O, jakiego.
Impossible. Ej, sami będziemy śpiewać. Impossible.
Nie umie śpiewać, nie umie Bartek śpiewać.
Już ciągle. O kurde, nie mamy ba...
To jest taki
Wygraliśmy! Czwartą noc! Dobra, ziomeczki. Teraz będzie piąta noc. O. Fajnie. O, jeszcze ten, jeszcze...
Gierka.
No, jeszcze gierka. O, czekajcie, bo tutaj pan Stefan i pan... O, hello, baby. Siema, marionetka.
Dziadek.
I to jest właśnie marionetka. Ona ma jakiś problem psychologiczny, bo ona po prostu chce zrobić kupę i nie może się załatwić, tak?
Dziadek.
I ona nas prosi o pomoc. Śmiecierki przychodzą, ale fajnie.
<laughs> Wygraliśmy.
Wygraliśmy, a jeszcze chyba będzie... A nie.
A ile jest AM? 6.
To tyle w tym materiale. Już pozytywka. Jeszcze zobaczę. No nie, ja tak sobie będę sobie grał, żeby przegrać. No i tak, no i sobie O, baby.
O co ci chodzi? O, tamten co?
O ja.
Jakby miał to.
<laughs> Ten, jakby miał to gdzieś. Jingle bell, jingle bell, jingle on the way. You six a river from the like in but the hay. Jingle bell, jingle bell, jingle on the way. I do six middle league, every had to sit to pay. Nie wiem, co śpiewam, ale na pewno coś.
Nadal gra.
I zaraz mi wyskoczy na twarz jakiś łoś. Jingle bell, chyba zapomniałem nakręcić pozytywki.
B, G,
Tralala, tra, tralala, fa la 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 la.
A, la, B, jingle B, jingle B.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. I to koniec w tym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.